Zaczynamy nowy rozdział w ogóle w obozie łowca. No proszę, jak zajeżdża. Ale widoczna to ona będzie na wodzie. No śliczna jest, naprawdę. Napiszcie w komentarzach. Fajny patent z tym łamaniem, no. Prawda. No teraz logo ładnie widać. No jest ładnie. Ryby, ryby, witajcie. Szaro, buro i ponuro, ale dzisiaj wielki dzień. Dzień, na który czekałem. No jakieś chyba prawie pół roku. Chwilę to trwało i nadszedł. A już uprzedzając fakty, mówię, o co chodzi. Słuchajcie, zaczynamy nowy rozdział w ogóle w obozie łowca. Przesiadamy się, nie odstawiamy całkowicie pontonu, bo dalej będziemy mieć ponton, na którym już tyle lat pływamy i działamy, ale wkraczamy w taki nowy etap, bo przesiadamy się na łódkę. Łódka będzie to firmy Deya Yacht, powstała specjalnie według naszych tam wstępnych, że tak powiem, wytycznych, czyli na przykład kolor <laughs> zielony będzie Kawasaki. Mnóstwo będzie miała gadżetów, niespodzianek, o których sam do końca nie wiem, jakie będą zamontowane. I dzisiaj to wszystko wam pokażę, dzisiaj się dowiem, bo to będzie też częściowo niespodzianka. Tutaj bramę już otworzyłem, wyszedłem specjalnie na zewnątrz, bo zaraz przyjedzie tutaj z Warszawy ekipa Deya Yacht. I co? <laughs> Nie mogę się doczekać, po prostu banan na buzi. Oglądniemy łódkę, nagramy, co tam jest, zobaczycie, pokażę wam, sam jestem ciekaw. Następnie jedziemy, lecimy nad Wisłę, na slip, zrzucimy ją, jest chyba wysoki poziom wody, ale to tym lepiej, bo jeżeli się uda, to w ekstremalnych warunkach od razu ją sprawdzimy. No proszę, jak zajeżdża dostojnie. Coś pięknego. I ekipa cała. O, i Kasia się załapała nawet, widzicie. No. Dzień dobry!
Dzień dobry, witamy, witamy.
<laughs> Witajcie na podkarpackiej ziemi.
Cześć.
Cześć, byku.
Witaj, Lucio.
Siema.
Dzień dobry. Hej.
Hejka. Dojechaliście?
O, Kasia też przyjechała, tak, dojechaliśmy.
No, właśnie ten.
Dobry, cześć, witam.
Cześć, cześć. Hejka.
Biorę.
Siema, cześć.
Tomek.
Tomek, poznaję po zdjęciu. Łukasz. <laughs> No.
Sprawca całego zamieszania.
Tak. No jesteśmy już w koniu z chłopakami młodymi z Deya Yachtu, a starzy chłopaki jadą za nami, ciągną łowcę zielonego.
Cześć.
Nad wodą stwierdziliśmy, go rozpakujemy, bo jest mrzawka, widzicie? I szkoda dwa razy to robić, a przestanie padać, bo dochodzi godzina 13 i o 13 miało przestać padać, więc na spokojnie to zrobimy. <laughs> Cieszę się. Jeżdżamy, słuchajcie, nad wodę. Jedziemy na najbliższy slip.
Na wisełkę będziemy testować, co w trawie piszczy. Poznajecie ten slip, tutaj żeśmy z szajbą zawsze zrzucali tam na samym końcu. Ten odcinek przelało, jest taki wysoki poziom Wisły, ale to nic, zrzucimy ją tutaj i tędy delikatnie opłyniemy to wszystko, bo to jest jakiś łamany dyszel podobno w tej przyczepie, cokolwiek to znaczy, jeszcze tego nie wiem i się dowiem.
Ja też chyba bluzę założę, wiesz?
Chyba to pewnie, no zobaczymy.
Czekaj, czekaj. Czekaj.
No i powoli będę przed wami odkrywał uroki, bo to dopiero początek emocji, bo widzowie nawet jeszcze nie wiecie, ja też nie wiem, jak ona będzie wyglądać. Rozpoczynamy unboxing.
Nie?
Najpierw pasy, bo ona była dwoma pasami tutaj spięta dla bezpieczeństwa. I tutaj jeszcze jest taki wyciągarka taka. No uwaga. Ale piękny ten kolor. No o kurde, to na wędki to jest?
Tak.
Ekstra. No teraz to jeszcze lepiej wygląda. Oj, ale widoczna to ona będzie na wodzie. <laughs>
Jeśli byś pływał na elektryku, to masz jeszcze tutaj podłączenie do akumulatora.
Mhm. Aha.
Tego ci nie mocowałem, bo tu mamy rewizję. I tutaj jest korek, taki zawór.
Mhm.
Zawór kulowy. Moment. Czekaj, puść mnie.
O, chwila, może ja dam radę.
Wyjmiesz?
Oj, chwila, poczekaj.
Dwoma trzeba rączkami.
Jakby woda się nalała?
Nie, tu jest rewizja. Jakby przykładowo w razie czego tu, jak będzie przyczepa stała na dworzu, nie będziesz miał plandeki położonej i będzie deszcz padał, to woda jak się zbiera, to wtedy, żeby sobie wziąć i ją wypuścić.
No. Tak. Mhm. Aha, dobra, to tędy można spuścić po prostu.
I wtedy ten, nie? Tylko pamiętaj, że jak będziesz pływał, to w tej pozycji wiadomo, jest otwarte, teraz masz zamknięte i tak, na zamkniętym, nie?
Okej, na zamkniętym to robię.
Bo jakbyś na otwartym wjechał na ten,
Jasne.
Wodę to zawsze.
do wody, to ona ci po prostu pociągnie, nie?
To się naleje. Wiem.
No bo jednak jest korek poniżej tego, nie?
No. Ale ładnie pachnie jeszcze taką nowością. Taką żywicą jakby, no.
Weź spróbuj zamknij ten bagistrę.
Dobrze.
Założymy.
I do tego się akumulator podpina jak coś, tak?
Tak, bezpośrednio.
Okej. Ładnie pachnie, no.
Bardzo. Niech służy.
Jednej rzeczy.
Silnik.
Podłączenie też do akumulatora, do oświetlenia pokładu.
Aha, to jeszcze oświetlenie jest.
Zobacz, tu masz oświetlenie
A rzeczywiście.
pokładu i przełączanie.
Przełączanie, złącze USB i tak dalej. W razie czego, jak masz akumulator, możesz sobie ładować co potrzeba.
Wow. Mam akumulator ekstra.
I podświetlenie podkładu.
A, czy telefon, czy ten, nie?
Zaraz podłączymy to tak, żebyś sobie zobaczył, jak to wygląda.
Aha, aha. Ekstra. Jest kotwica taka w zestawie, nie będziemy teraz tego zbroić, bo to już sam zrobię.
No, dwie sztuki, nie?
9 kg.
Aha, 9 kg.
Dwie takie kostki.
No i tutaj wiadomo, do blokowania.
Dobrze, wiemy.
Spokojnie, tu masz tak, w ten sposób, bo tu jest cięcie.
I do tego są jeszcze takie dwa foteliki.
Ten rowek.
To wiesz, jak to jest niewyrobione, nie, no to ten, tu masz, odpinasz ten i masz fotel, nie?
Mhm.
Tak, drugi?
I ile wytrzymałości?
To tacy jak my możemy śmiało siadać.
Bez problemu.
Tak?
Masz kijek?
Mam podlodówkę. <laughs> Nie no, dzisiaj 100% na łódce się koncentruję. Zresztą no umówmy się, no nie jest to zbyt poziom Wisły do łowienia dzisiaj, nie? Także nawet nie będziemy się wygłupiać. Chociaż jak chcecie, to podlodówki mogę, no, autentycznie mam. Świder, 3 podlodóweczki możemy zarzucić. Jeszcze nie wyciągnąłem.
Tylko ten fotel się blokuje, nie?
Kurde, fajne to.
To żebyś pamiętał.
W sensie?
Tutaj już jak przekręcisz się w pewną pozycję, to on stanie, nie?
A, czyli jak chcesz się przekręcać? Okej.
Czyli pyk i dopiero ci się tam wróci troszeczkę.
Okej. A to do czego jest ta gałka? Żeby co, jeszcze bardziej go przykręcić?
Możliwe, że wiesz, blokadę obrotu masz, czyli jest cały czas na stałe, że on ci się w tej chwili nie obróci.
Aha.
Jeżeli to odkręcisz, o, na maksa jest odkręcone, podnosimy i się kręci fotel.
To wtedy się, dobra. I drugi.
I drugi. To musisz obkręcić ten. Dobra, przepraszam, ja odblokuję.
A to 360 to ile ona jest osobowa tak naprawdę? 3 czy 4?
Słuchaj, najlepiej dwóch wędkarzy, to jest tak na luziku.
Mhm.
Trzech takich skromniejszych to jest bez problemu, może łowić. Rekreacyjnie 4-5 osób może sobie tutaj spokojnie pływać, nie?
Wejdzie.
Są gniazda do wioseł w ogóle.
Aha, okej. Bo tu jeszcze wiosła są dla bezpieczeństwa. Jakby silnik klęknął, albo benzyna jakby się skończyła. Chociaż Yamaha to chyba nie klęknie, no.
Nie może.
Raczej benzyna się tylko może skończyć. Nie no, fajnie to wygląda. No z tymi siedzeniami to już w ogóle petarda jest. Krótszy koniec do baniaka z benzyną.
Tak, złącze jest takie samo z jednej, jak i z drugiej strony. No i co?
O, tak jak w tamtym silniku było.
Odkręcamy odpowietrznik, zapompujemy, żeby nam zassało paliwo do układu. O,
I tyle. Bez oleju samą 95, nie?
tak, czysta benzyna.
Albo ósemkę.
Znaczy, powiem ci ten, ja zawsze lałem 90, 95. 95 i nigdy nie było z tym problemu.
Ale ładnie pachnie benzyną. I teraz tak, tutaj my chcemy ją teraz złamać, tą przyczepę, żeby wpuścić ze slipu tutaj z prawej strony. Tu to trzeba tą śrubę pierwszą odkręcić całkowicie. Ale tu Tomek mówił, że to tylko na dłuższe te trasy, żeby ją zakładać, nie? A tak to tą drugą po prostu dokręcać.
O. To jest dodatkowe zabezpieczenie, nie?
Mhm.
O. I wtedy... O.
Motylek.
I wtedy mamy coś takiego.
Aha.
Ja na chwilę tylko tak wezmę i zdejmę. Nie, i ona wtedy...
Czy już się... Zobacz, ona już jakby chciał slipować, to ona już...
A, już sama się łamie. No.
Wiesz, silnik jest, ciężar, nie, no to ona już idzie.
A, dokładnie. A, i tutaj rolki są na dole.
Tak.
Spoko.
To jeszcze możesz sobie przestawić do przodu na przykład, bo ja wiesz, jak ja tam mam ten, żeby klapę można było otworzyć od tego, to zawsze możesz troszeczkę do przodu sobie przesunąć.
Co przestawić? No. Aha, to.
Automatycznie, tak, automatycznie ten kill wtedy wejdzie na to, nie?
Dobra.
Ale tu są trzy rolki, to nie ma takiej konieczności.
Aha.
Nie?
Spoko. Jak założę haka, to zobaczę.
Tomek, możesz jeszcze raz?
Dla siebie to nagrywam, ale wam też chcę pokazać.
Oczywiście, tak.
Bo myślę, że każdemu się przyda. Wiadomo, jakbyśmy wjechali teraz do wody, to mogłoby się spięcie zrobić ze światłami.
Może się spięcie zrobić na przykład, ale nie zjedziesz łodzią, bo zawadzisz o ten panel.
Aha, no, dokładnie.
Nie? To przed slipowaniem po prostu trzeba wziąć i ten. I odkręcić, odłączyć tutaj ten. Instalacja, wszystko jest tak zrobiona, że nic się nie dzieje, żadnego spięcia nie będzie.
Wiązkę. Mhm.
I takie motylki są z dwóch stron, nie?
Super.
Tak? Tak, tylko tak. Czy nam silnik nie będzie przeszkadzał do zdjęcia?
Możesz go podnieść tam jeszcze do góry.
Będzie. Aha. Gdzie go tu masz, nie?
Nie, tu masz. Nie. Jest odblokowany, dźwignij go tylko do góry.
Weź go, tak? A, tu masz, dobra. O, i ten panel zdejmujemy i jest do tego, nie?
Do samochodu.
Można już slipować na przykład.
Jasne. Nadchodzi wielkimi krokami wiekopomna chwila. Pierwsze wodowanie, bo ona jeszcze nie była na wodzie, nie?
Nie było na wodzie.
Także to jest wyjątkowa chwila.
Po raz pierwszy chrzest w łodzi.
No śliczna jest, naprawdę. Napiszcie w komentarzach, co myślicie. Petarda po prostu. Sumowa. Sumowy łowca będzie. Pogoda nam troszeczkę nie dopisała do nagrywek, ale to wiecie, że nam pogoda to... Wędkarzom pogoda nie przeszkadza. Cieszę się, że chłopaki pierwszy raz ze mną tutaj przyjechali i że mi to wszystko pokażą, że na spokojnie z nimi to będę sobie później na filmie jeszcze mógł oglądać, bo tak to bym się denerwował trochę, jakbym sam miał to wszystko robić, bo tak niby takie proste i oczywiste, ale jednak dla bezpieczeństwa, no to mówię wam. Bo to zaraz żarty się skończą, widzicie, tu jest nurt, od razu na hardkorze to wszystko robimy, więc później już będzie tylko spokojniej, nie? Nadeszła wiekopomna chwila, słuchajcie. Pierwsze łamanie, pierwsze wodowanie.
I ona wtedy powolutku.
Łowcy.
Tam jest wszystko odczepione, nie? I ona wtedy powoli będzie.
Tak. Na roleczkach się zsuwa. Nie no, fajny patent z tym łamaniem, no.
Wiesz, nawet gdzieś nie masz dojścia, to wiesz, łódeczką nie musisz do samego brzegu dojeżdżać i już ją sobie tam delikatnie położysz, nie? Wiadomo, delikatnie, żeby tam zaraz nie poobijać.
Ekstra. Na krzakach siadła.
Możecie leciutko tam popuścić. Dobra, ja już sobie popuszczę. O. I ona wtedy, o, jedzie jeszcze kawałek. Jest nasza, nie?
Mamy to.
Jest nasza. Teraz tylko
Pływa, nie zatonęła.
podczepić. Masz blachę podkutą, wiesz, tam jak gdzieś po jakimś betonie czy ten, no to zawsze jest już zabezpieczone. Nie?
Pod spodem na całej długości.
Szampana zapomniałem wziąć do wodowania. Ale to następnym razem zrobimy.
No, przy dobrej pogodzie z rodziną albo z kolegami, wędkarzami sobie nadrobicie, tak.
Nadrobimy. Nie przy dobrej pogodzie, tylko następnym razem.
Następnym razem, no.
<laughs> Pamiętacie, ja dawałem wam na Facebooku w ogóle ten grafiki, żeby jak to dobrać z tym oklejeniem jest idealnie, bo widzicie, jakby były większe, to by były już w wodzie zanurzone. A tak to... Ty, no na wodzie to ona jeszcze lepiej. Patrz, jak nisko leci. O kurde. Takie atrakcje to się nie spodziewałem. Gdzieś tu może jakieś lotnisko jest.
Tak, odpalę ten.
Zamówiliśmy specjalnie na wodowanie, jeszcze
Tak.
Tak.
tylko miały być flary, ale niestety nie odpalił.
A pogoda niestety nie pozwoliła. No jak ona jest zanurzona teraz, to ona jeszcze lepiej wygląda. Ale cichutka jest w ogóle. To ona jest cichsza od tej czwórki.
Tak.
I to strasznie cichsza jest. Praktycznie jej w ogóle nie słychać.
No to sumy będą.
Znowu kamera dostaje po tyłku. Tym razem <laughs> nie słoną wodą, ale deszczem. Ale do deszczu jest przyzwyczajona. No teraz to pójdzie. Ona widzę już, że ten silnik jest rzeczywiście mocniejszy. Dwukrotnie, no. Teraz ładnie idzie. No teraz logo ładnie widać. Jest cały czub wynurzony. No jest ogień.
Fajne są już, widzę te uchwyty, można się złapać. Pierwsze moje płynięcie. Ej, silnik chodzi, ale normalnie czuję tylko drgania, a w ogóle go nie słyszę. Także bardzo jest cicha ósemeczka. No stabilna jest. Bałem się, czy będzie stabilna, ale jest stabilna, no. Naprawdę. Ale pachnie jeszcze nowością, powiem wam. No śliczna jest, żeby zawsze taka była czysta, tylko szybka.
Napędzamy się powoli.
Daję radę. Nie no, bez kitu. Jak będziemy w takim tempie pływać, powiem wam, to naprawdę 2 razy szybciej niż do tej pory. Jest różnica, jest potężna różnica. Naprawdę. Dzisiaj jest Wisła bardzo wysoka, bardzo szybko płynie. Jest hardcore, nie? O i teraz fale będą. Skacze. Nie no, elegancja. Naprawdę, elegancja Francji. Dopływamy do brzegu. Słuchajcie, kamerę całą zalało, obiektyw tu widzę. No są warunki jakie są, nikt nie mówił, że będzie łatwo, ale pamiątka musi być i dokumentacja.
Tego zobacz, tu masz takie roleczki, nie?
No, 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 no.
I no nie ma możliwości, żebyś uszkodził tą łódkę, nie? O ten rancik.
A, żeby nie żeby wiem, żeby nie zahaczyć o kątownik.
No. Tak. No bo wiesz, no to czy pontonem podpłyniesz, czy ten, to można, jak to się mówi, rozpruć, nie?
Wiem. Taki patent sprytny. No, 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 fajne.
Czy zarysować, nie? A tutaj jednak takie zabezpieczenie, niby małe kółeczko, ale coś daje, nie?
Bardzo dobre, no. Bardzo dużo, no.
Okej. Okay. Spoko, zaraz się położę. Powoli.
No, fajnie, widać teraz. Bo tak to już by obrysowało, no.
O, i teraz jak się rzucę.
I one się same, te rolki przecież chyba wyginają, no.
Tak, układają, tak. To tak naprawdę nawet może ja niepotrzebnie je tam przestawiałem.
No, no, no.
Jeszcze kawałeczek.
Nie no, widać, że ktoś to dobrze, fajnie to pomyślał.
Trzymaj.
Wyciągareczka.
Nie, za szybko.
Patrz, jak fajnie się ten łamie tutaj.
Powolutku.
Ta przyczepka. Ona ma też zabezpieczenie takie metalowe. Widzę na dole, żeby się nie rysowała.
Odpnij trochę. Trzymaj, naciągnij. Słucham? Tak, tak. No. Najłatwiej od dzioba po prostu, nie?
Mhm.
Tu sobie zaczepiasz. Trzymaj. O, tu. I wtedy, wiadomo, jak tam będzie starszy czy ten, to dłużej podniesie.
Ona jest ten z tym UV, że słońce jej nie zniszczy?
Tak, tak.
Też pachnie nowością.
Ja ich nie robię, to wiesz, to też jest od producenta, no. No twierdzi, że tak jest po prostu, nie?
Mhm. No przetestuję.
A
<laughs>
Ale potrzebujemy teraz...
zobaczymy, jak to się mówi, za rok, za dwa, nie?
Czy masz gumę? Masz.
Nie, no to ten, tak, dobra, pas weźmiemy na ten, bo
Nagrywam sobie to, słuchajcie, wszystko. Jeszcze bezpiecznik piątka albo dziesiątka samochodowy muszę sobie zapamiętać, żeby tam wsadzić do oświetlenia.
piątka, siódemka nawet, nie?
Oświetlenie wam pokażę, jak będzie kiedyś ciemno. Na spokojnie. Będę miał jeszcze co pokazać.
A, wiosła już masz. O, dobra. I do siebie. O, nie?
Fajne też. Na patencie wszystko.
Tak, to każdą. Chwila, chwila, chwila.
No i teraz na pewno nie wylecą te.
Dobra.
No rzeczywiście, to jest super.
Nawet wiesz, bo tu masz jeszcze dodatkowo klamrę, nie? Łukasz.
No.
Tu masz dodatkowo klamrę, tylko tą klamrę musicie zabezpieczać, bo mieliśmy zdarzenie, że klient założył i w trasę poleciał i mu to zaczęło uszkadzać, nie? To jest takie trochę niepomyślane to jest, nie?
Aha. Kumam. Czyli co, jakąś pianką albo taką bąbelkową.
Nawet, no my tu mamy, to jak tego to ci złapie nawet, to później sobie weźmiesz i ten, nie?
No, bo no, rzeczywiście, no obija.
Zobacz, ona już jest, słuchaj, ona już jest w tej chwili, chłopacy dociągnęli, już jest dociągnięta, nie?
No.
Może nie jeszcze całkiem nie jest.
No. Dzisiaj tak krótko, ale film przełomowy. Myślę, że wspólnie go zapamiętamy na ten sezon. Sezon stoi otworem. Już właściwie powoli będziemy niedługo zaczynać. Wisła już nas przywitała, my przywitaliśmy Wisłę. Także no, napiszcie, jak wam się to podoba, jak wam się to widzi w komentarzach. Jestem zawsze dostępny pod filmem. Wszystkie czytam. Jak jest za dużo, to nie dam rady na wszystkie odpisywać, ale uwierzcie, wszystkie czytam i staram się na większość odpisywać.
Jak dotrwaliście do końca, zostawcie łapkę w górę. Osoby, które są nowe, macie przycisk subskrybuj, kliknijcie, będziecie dostawać informacje o nowych filmach. A nowy film jak zwykle, piątek 19, bo weekend zaczyna się w piątki o 19 na kanale Łowca. Ostatni raz na dzisiaj. Z nad Wisły. Ryby, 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 cześć.
Dołącz do obozu łowcy, klikając przycisk subskrybuj i poczuj moc, jakiej nie doznałeś nigdy dotąd.